Beyond the Reset. W nie tak odległej przyszłości. Zakład kwarantanny w Ameryce Północnej. Tygodniowa racja żywnościowa. 10 listopad, poniedziałek. COVID-19, wielki reset. Polecam. Tygodniowe racje żywnościowe. Światowa Organizacja Żywności. Patrol powietrzny 028. Nagrywanie. Nazwisko Bruce Kowalski, wiek 38, Social Credit Score 2,3. Wiadomości ze świata.
Good morning.
Dzień dobry.
We are bringing to you today's most important news from around the world.
Przynosimy dziś najważniejsze wiadomości z całego świata.
Despite all the extraordinary efforts, the government and health system workers are still struggling to bend the curve of growing cases caused by the latest variant of the virus.
Pomimo wszystkich nadzwyczajnych wysiłków pracownicy rządu i służby zdrowia wciąż walczą o zagięcie krzywej rosnących przypadków spowodowanych najnowszym wariantem świrusa.
5 more people died today and 30 million tested positively.
5 kolejnych osób zmarło dzisiaj, a 30 milionów uzyskało wynik pozytywny.
Citizens are now required to wear masks when they step out to the balconies of their isolation facilities and take them off only when they are back to the safety of their rooms.
Obywatele są teraz zobowiązani do noszenia masek, gdy wychodzą na balkony swoich obiektów izolacyjnych i zdejmowania ich dopiero po powrocie do bezpiecznych pokoi.
Stay compliant.
Stay isolated.
Zachowaj zgodność, pozostań odizolowany, bądź bezpieczny.
Stay safe. And now, on to other news.
A teraz przejdźmy do innych wiadomości.
As the whole planet went on the righteous crusade against climate change and global warming, we are excited to spread the word about another successful project.
Ponieważ cała planeta rozpoczęła słuszną krucjatę przeciwko zmianom klimatycznym i globalnemu ociepleniu, cieszymy się, że możemy ogłosić kolejny udany projekt.
As science tells us, during the night, plants release CO2 into the atmosphere.
Jak mówi nauka, w nocy rośliny uwalniają CO2 do atmosfery.
CO2 is a powerful greenhouse gas that dramatically contributes to global warming.
CO2 to potężny gaz cieplarniany, który dramatycznie przyczynia się do globalnego ocieplenia. Ale nie martw się!
But don't worry. Almost 100,000 square miles of South American rainforest has been cleared, and this area is used to construct one of the largest solar panel fields in the world that will provide us with a tremendous amount of clean energy.
Prawie 100 tysięcy mil kwadratowych południowoamerykańskich lasów deszczowych zostało wyciętych, a obszar ten jest wykorzystywany do budowy jednego z największych pól paneli słonecznych na świecie, które zapewnią nam ogromną ilość energii.
We will keep fighting the deadly forests and defeat climate change.
Będziemy nadal walczyć ze śmiercionośnymi lasami i przeciwdziałać zmianom klimatycznym.
That is all for today.
To wszystko na dziś. Bądź na bieżąco z jutrzejszymi wiadomościami.
Stay tuned for tomorrow's news.
Bruce Kowalski, your weekly food ration has arrived.
Bruce Kowalski, dotarła twoja cotygodniowa racja żywnościowa. World Food Corporation. Bądź zielony, bądź posłuszny, bądź neutralny genderowo. Zamaskuj nos.
Spotlix. Streaming filmów i muzyki. Śnieżno-biała. Przez łzy i kpiny. Zieloni przyjaciele. Ojciec chrzestny.
The Godfather movie is banned from our database for misrepresentation and stereotypization of the Italian community.
Film Ojciec Chrzestny został usunięty z naszej bazy danych ze względu na wprowadzanie w błąd i stereotypizację społeczności włoskiej.
Pulp Fiction movie is banned from our database for excessive violence and racist content.
Film Pulp Fiction został usunięty z naszej bazy danych ze względu na nadmierną przemoc i treści rasistowskie.
The movie 1984 never existed.
Film 1984 nigdy nie istniał. Środa, listopad 2011. Powietrzny Patrol 028. Niedziela, listopad. Światowe wiadomości. Czwartek, grudzień 24. Tygodniowe racje żywnościowe. Czwartek, styczeń 21. Bądź posłuszny, bądź zielony, bądź neutralny genderowo.
15 luty, poniedziałek. 20 marzec, sobota. 5 kwiecień, poniedziałek.
Stay compliant.
Bądź zgodny, pozostań odizolowany i bądź bezpieczny.
Stay isolated. Stay safe.
Światowe wiadomości.
And now, on to other news.
A teraz przejdźmy do innych wiadomości.
Say goodbye to cows and beef.
Pożegnaj się z krowami i wołowiną. Jak zapewne wiesz, hodowla krów i zwierząt hodowlanych jest źródłem metanu, silnego gazu ocieplarnianego.
As you might know, cows and livestock agriculture in general is a source of methane, a powerful greenhouse gas.
Krowy pierdzą, a temperatura na ziemi wzrasta o 1 stopień z każdym pierdnięciem krowy, przyczyniając się do globalnego ocieplenia.
Cows fart, and the temperature on Earth rises 1 degree with each cow fart, contributing to global warming.
Dlatego władze rozpoczęły właśnie program eksterminacji krów, a dziś uporano się z ostatnim stadem krów.
This is why the authorities started a cow extermination program, and today the last herd of cows has been dealt with. The Earth has officially become a cow-free planet, and climate change is finally under control.
Ziemia oficjalnie stała się planetą wolną od krów, a zmiany klimatu są wreszcie pod kontrolą.
You might get concerned, where would we obtain our proteins from?
Możesz się martwić, skąd będziemy czerpać nasze białka. Kurczak i wieprzowina w zasadzie już nie są produktami powszechnie dostępnymi, a wołowina odeszła w zapomnienie.
Chicken and pork are not commonly accessible products, and beef is gone now. Do not worry.
Ale nie martw się, na każdym kontynencie zbudowano setki zakładów produkcji białek.
Hundreds of alternative protein manufacturing facilities have been constructed on each continent.
Przetwarzają one specjalne robaki, tony żywności bogatej w białko.
They process thousands of tons of protein-rich food. This alternative food contains way more protein than beef.
Ta alternatywna żywność zawiera znacznie więcej białka niż wołowina, jest tania w uprawie i nie przyczynia się do globalnego ocieplenia.
It is cheap to cultivate and it doesn't contribute to global warming. Kudos to science and green agenda.
Uznanie dla nauki i zielonej agendy, brawo.
That is all for today.
To wszystko na dziś. Bądź na bieżąco z jutrzejszymi wiadomościami.
Stay tuned for tomorrow's news.
Bruce Kowalski.
Bruce Kowalski, twój miesięczny dochód podstawowy został zdeponowany na twoim koncie.
Your monthly universal basic income has been deposited into your account. For more information, press details.
Aby uzyskać więcej informacji, naciśnij szczegóły.
You have been paid 2,000 central bank digital tokens.
Otrzymałeś 2000 tokenów cyfrowych Banku Centralnego.
The following fees are being deducted.
Odliczane są następujące opłaty.
Accommodation fee, food ration fee, recycling fee, clean energy fee, personal greenhouse gas emissions fee, climate change fee, diversity fee.
Opłata za zakwaterowanie, opłata za racje żywnościowe, opłata za recykling, opłata za czystą energię, opłata za indywidualne emisje gazów cieplarnianych, opłata za zmianę klimatu, opłata za różnorodność.
Your current remaining balance is 5 central bank digital tokens, and if not spent, it will expire in 7 days.
Twoje bieżące pozostałe saldo to 5 tokenów cyfrowych Banku Centralnego, ale jeśli nie zostaną wydane, wygasną za 7 dni.
Attention.
Uwaga, ważne ogłoszenie.
Important announcement.
Dear residents of the quarantine facility number 89.
Szanowni mieszkańcy zakładu kwarantanny nr 89, dobre wieści.
Great news!
W Nova Gene Labs dajemy Ci szansę wzięcia udziału w testach najnowszego leku, który został opracowany przez nasz zespół badawczy.
Here at Nova Gene Labs, we grant you a chance to participate in the trials of our new drug, which has been developed by our research team.
Ten lek jest całkowicie bezpieczny i położy kres śmiercionośnemu wirusowi, z którym wszyscy razem walczymy od kilku lat.
This drug is absolutely safe and will bring the end to the deadly virus we are all fighting together for the last several years. Those of you who chose to participate will get a significant social credit score boost.
Ci z Was, którzy zdecydują się wziąć udział, otrzymają znaczny wzrost zdolności kredytowej.
As the result, you will be relocated to a superior isolation facility.
W rezultacie zostaniesz przeniesiony do lepszej placówki izolacyjnej, otrzymasz wyższy uniwersalny dochód podstawowy
Receive a higher universal basic income.
And become eligible for an improved food ration.
I uzyskasz uprawnienia do ulepszonej racji żywnościowej.
Should you choose to participate in the Nova Gene Labs Clinical Trials Program, our specialist will visit you within the next few hours, make an injection, and will be daily monitoring your condition online.
Jeśli zdecydujesz się wziąć udział w programie badań klinicznych Nova Gene Labs, nasz specjalista odwiedzi Cię w ciągu najbliższych kilku godzin. Zrobi zastrzyk i będziemy codziennie monitorować Twój stan online.
Your participation is very important to us and the rest of the world.
Twój udział jest bardzo ważny dla nas i reszty świata. Robimy różnicę.
Make a difference.
Postępujmy zgodnie z nauką.
Follow the science and make the right choice.
Dokonajmy właściwego wyboru.
Novagene Labs is not responsible for any side effects, injuries, or death followed after the injection.
Nova Gene Labs nie podnosi za skutki uboczne, urazy, śmierć po wstrzyknięciu itd., itd. Czy chciałbyś uczestniczyć?
Sorry to hear that.
Nie. Bardzo przykro mi to słyszeć. Następnego poranka.
9 kwiecień, piątek, 3 dni później. Biorecykling. Uwaga, substancje biologiczne. Kilka lat temu. Breaking news. Najnowsze wiadomości.
A new virus that emerged in Asia a couple of months ago keeps spreading all over the world.
Nowy wirus, który pojawił się w Azji kilka miesięcy temu, wciąż rozprzestrzenia się po całym świecie.
Some countries are imposing lockdowns and stay-home orders to protect their populations from this highly contagious disease.
Niektóre kraje nakładają blokady i nakazy pozostania w domu, aby chronić swoje populacje przed tą wysoce zaraźliwą chorobą.
In our country, 3 persons in their 90s died of the virus in long-term care facilities.
W naszym kraju 3 osoby po 90 zmarły na wirusa w zakładach opieki długoterminowej. Wyprzedane. Straj taśma.
The virus keeps spreading in our country.
Wirus rozprzestrzenia się w naszym kraju. W zeszłym tygodniu zarejestrowano prawie 500 nowych przypadków.
Almost 500 new cases have been registered last week. As of today, the whole country is going into a complete lockdown.
Od dzisiaj w całym kraju obowiązuje całkowity lockdown.
The health authorities are imposing a strict stay-at-home order.
Władze sanitarne wprowadzają ścisły nakaz pozostania w domu.
While these measures are tough, they are temporary.
Chociaż środki te są trudne, są tymczasowe.
We need only 2 weeks to bend the curve.
Potrzebujemy tylko 2 tygodni, aby zagiąć krzywą. Coraz więcej pozytywnych testów, coraz więcej ludzi umiera, coraz więcej przypadków. Przeróbmy nasz świat. Wielki reset.
The pandemic represents a rare but narrow window of opportunity to reflect, reimagine, and reset our world.
Pandemia stanowi rzadką, ale wąską szansę na refleksję, wyobrażenie sobie na nowo i zresetowanie naszego świata. The World.
Szybka dostawa. COVID-19. Wielki reset. Polecam CryptoLolek. Coraz więcej przypadków. Średnia krzywa siedmiodniowa.
Despite strict lockdowns being in place, the virus cases keep growing exponentially.
Pomimo obowiązujących ścisłych blokad, liczba przypadków wirusów rośnie wykładniczo.
The government is considering the option of proclaiming a state of emergency in some areas and relocating citizens to safe and isolated quarantine facilities.
Rząd rozważa możliwość ogłoszenia stanu wyjątkowego na niektórych obszarach i przeniesienia obywateli do bezpiecznych i odizolowanych miejsc kwarantanny. Tydzień później. Emergency alert. Uwaga, alarm, niebezpieczeństwo, alarm.
Attention all citizens. Your district is contaminated and will be evacuated immediately.
Uwaga, uwaga wszyscy obywatele, twoja dzielnica jest skażona i zostaniesz natychmiast ewakuowany.
Please take only necessary personal belongings and step outside of your homes.
Prosimy o zebranie tylko niezbędnych rzeczy osobistych i wyjście z domu.
You will be transported to a safe, isolated location.
Zostaniesz przetransportowany do bezpiecznego, odosobnionego miejsca. Autobus szkolny.
Powrót do przyszłości, do niedalekiej przyszłości. 10 kwiecień, sobota.
Attention. Non-compliant resident alert.
Uwaga, uwaga, ostrzeżenie o niezgodnym rezydencie.
Attention.
Uwaga, ostrzeżenie o niezgodnym rezydencie.
Non-compliant resident alert. Attention.
Uwaga, ostrzeżenie o niezgodnym rezydencie.
Non-compliant resident alert. Attention. Non-compliant resident alert. Attention. Non-compliant resident alert.